Stań tam po ten, tam gdzie jest ta dźwignia. I patrz się, no tam gdzie jest dźwignia, bo cię zepchnę zaraz.
A, tam gdzieś dźwignia, okej.
Tak. <laughs> Creeper.
A czekaj, ja nic nie widzę.
No to patrz się, patrz się tam, gdzie ja się patrzę, o tu.
Dobra.
O, bardzo ładnie. O, pięknie, dobra. <laughs> Witamy. <laughs> Witamy. <laughs> Creeper. Słuchajcie, pamiętajcie, jeżeli chcecie mieć jak najlepszy skin, musicie mieć twarz Creepera! <laughs>
Bez tego nie przejdzie.
Bez tego nie, bez, bez, bez tego będziecie mieli słabego skina, to...
A właśnie. O Boże, jaki do dupy. <laughs>
<laughs>
O. O Boże.
Jest. Dobra, może przechodzimy dalej tego escape'a.
A to nie wiem, można przechodzić. Ała, coś mi urzęzło w zębie. Ile tamten nagrywaliśmy, tamte, ten...
Dobra, czekaj, ja już to przechodzę. O Jezu, półtorej godziny.
Tamtą część półtorej godziny?
Tak, tak.
O ja pierdolę. To trochę, tro, trochę długi będzie ten escape.
Teraz dalsza część. Ale ja myślę, że coś tam tego wytnę albo przyspieszę.
Dlaczego?
No bo failowaliśmy właśnie w tym levelu, a teraz zaczynamy odcinek od tego levelu, więc myślę, że można tam to wyciąć, bo to jest zbędne.
Aha, no, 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 tamtą końcówkę tak jakby, nie?
Tak, zbędne po prostu to było.
Bo tam to samo to chyba ze dwadzieścia minut miało.
Mhm, dobra, więc po prostu, cóż.
Kurwa. Ej, to robimy tak, że ten pięć razy i tak dalej.
No, poczekaj, to ja popróbuję tu trochę.
Ja muszę przejść tam.
Nie, już byłem tak blisko!
Ej, no czyli nie idzie tak trudno, nie?
No nie no, do tamtego momentu, gdzie jest ten skok właśnie dosyć trudny, to idzie łatwo, tylko wiesz, o co chodzi.
Kurwa, no. A potem są takie skoki trzy razy z rzędu.
Mhm. Dokładnie.
Kurwa, no, jakie to jest trudne.
Bo, jak, bo jakby ktoś był na live'ie, to by wiedział, o co chodzi, niestety jak ktoś nie był na live'ie... Kurwa, prawie. Jak ktoś niestety nie był na tamtym live'ie, to trudno, to żałujcie tego. W razie czego to live'y, live'y znajdują się na Twitch T V slash Bremu.
No, bardzo dobrze. Kurwa, coś ty zrobił?
Co? O co ci chodzi? Ja spadłem.
Popchnąłeś mnie.
No nie popchnąłem cię!
Popchnąłeś mnie!
Zobaczysz na nagraniu!
Niby co mnie odjebało tak daleko?
Nie wiem. Mnie też coś odjebało, bo spadłem.
Aha. No i kurwa, nie mogę teraz.
Może miałeś taki lag, że już spadłeś dawno, a dopiero potem miałeś dźwięk?
Nie właśnie, co ty pierdolisz? Jaki lag? Mnie tak jebło centralnie.
Kłamiesz.
Wiesz, że umowę mieliśmy.
No wiem, no i ja jej nie łamię.
Mam nadzieję. Zobaczę na nagraniu.
No zobaczysz na nagraniu.
A zanim kurwa ty to wrzucisz, to...
<laughs> Zanim kurwa!
W ogóle ty, ponoć e, syn Roka ogląda nasze filmy, więc pozdrawiamy Mikołaja. Pozdrawiamy cię, Mikołaj.
Cześć Mikołaj, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie.
Tak.
Poważnie?
No.
Lol. A to przecież on nie powinien tego oglądać.
Podobno tak. Dlaczego?
Bo za dużo kurwów leci. Co było?
<laughs> Niech twój brat, brat Kamil powie soku mi nalej.
Ej, Kamil, powiedz soku mi nalej.
Jezu, tak blisko byłem.
Ale głośniej. Soku! Soku! Soku nie! <laughs> O Boże. Szalona rodzina, szalona, naprawdę. Kurwa. Wszedłeś?
Tak.
Ave sok! Soku, otwórz te drzwi, kurwa!
Jezu, nie.
No, ten ognoster. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Jakiś creeper.
<laughs> O kurwa. Ale da się chyba inne głowy mieć, nie?
Ta, ale ta, te są najlepsze. <laughs>
No Creeper jest najlepszy.
O Jezu, tak blisko byłem!
Tak blisko. Tak blisko jak ja. Nie był jeszcze nikt tak blisko. Jak będę śpiewał, to mogą być prawa autorskie?
Nie wiem, nie, nie ryzykuj. Nie, no nie będą, ale nie ryzykuj.
Okej.
Jezu, przecież byłem!
No kurwa!
Ale ja jeszcze nie przeklinam.
Ej, no... Ja też nie przepraszam.
No nie, wcale, tylko już wcześniej przeklinałeś.
No niby co powiedziałem?
Jak tam powiedziałeś do tego, że tam, że on nie powinien tego oglądać, bo my rzucamy za dużo... Hmm, ha, hmm. Na przykład tam.
Dlaczego rzucamy za dużo?
Albo jak spadałeś, to powiedziałeś...
No powiedz. <laughs> Ej, ale ty też przekląłeś chyba.
Ja nie, prze... nie, ja nie przeklinam, wcale ziomeczku, nie kłam.
W nagraniu będzie. A mi się wydaje, że... Mi się wydaje, że ten. A czemu nie? <clears throat> Bo doszedłeś do wniosku, że to złe?
Nie, po prostu jeszcze się nie wkurzyłem bardzo.
A, no ja też nie. Czemu miałbym się wkurzyć?
<laughs> Ale już i tak przeklinałeś. Zobaczymy to w nagraniu zresztą.
Nie ma problemu. Ej, weź poproś swojego widza, bo mnie nie posłuchają pewnie, <laughs> żeby zrobił licznik.
Moich widzów?
No, no nie, no nie moich.
Ale w jakim sensie, że co, że ile... Że, ale jedno poszczególne, czy ile ogólnie wszystkich?
Ile wulgaryzmów? Nie no, wulgaryzmów chyba, nie?
No nie, no to, to jest zbyt dużo, to jest zbyt dużo tego, wiesz?
W sensie, że wiesz. <laughs> To może jakichś pojedynczych.
Tego jest... No to na K.
No to na kurwa.
Ej, znowu przeklinasz, unsub.
No dobra, przepraszam, plus jeden dla mnie.
Unsub dla Ognistego, jeżeli go w ogóle subskrybujecie.
Nie, no czemu?
No weź, prawie! <laughs>
<laughs> Kurwa, nie mogę... Oj, znowu. <laughs> Nie mogę tam skoczyć.
No właśnie, i co? I co?
Unlike. Jedno przekleństwo, jeden unsub.
Patrz, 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 patrz to, patrz to! Jeszcze nie, ale ja nie przeklinam jeszcze.
O Boże.
Jeszcze się nie...
Już nic nie mówię.
Ja, ale widzisz, ja jeszcze nie przeklinam i jestem spokojny.
Ej, właśnie, ja tam... <laughs> Ej, z uwagi na Mikołaja myślę, że nie warto przeklinać.
A podzielasz moje zdanie?
Nie wiem.
Czemu nie?
Bo ja jak się denerwuję, jak jestem wkurzony, to lubię sobie rzucić jak, jakąś...
Kur...
No nie przeklinaj. Jezu, no nie mogę! Jeszcze nie przeklinam.
Ej, ale nie przekląłem, powstrzymałem się.
Nie mówi się nie przeklnąłem, tylko nie użyłem, nie, nie, nie użyłem wulgaryzmów.
Nie przeklłem.
O.
Nie wyklłem.
<laughs>
<laughs> O Boże. A skąd wiesz, że Mikołaj nas ogląda?
Bo tak ktoś napisał w komentarzu.
A tam co się ludzi słuchasz. Tak ludzie gadają, bo nie mają co robić.
Jezu, przecież już byłem tak blisko, no!
Tak blisko. No czekaj, ja też jestem blisko.
Nie, nie, nie śpiewaj, nie, nie śpiewaj tego, nie śpiewaj tego.
No nie śpiewam przecież.
O, patrzę, no patrzę, no na...
Nie śpiewam. Kurwa. Oj. <laughs>
<laughs> Creeper! Dawaj, dawaj creeperku, no.
Czekaj.
Dawaj, dasz radę, ziomeczku. No, no właśnie, że się, no, że się właśnie.
Kurwa! Prawie. Nie, to prawie mi się udało, ale w ogóle sukces, że tam dochodzę, nie? Bo wcześniej się męczyłem na tych dwóch drabinkach.
Ej, weź powiedz, że Bremu tu jest różowy, twój ulubiony kolor.
Bremu, to jest różowy twój ulubiony kolor. <laughs> Ale jeszcze dlatego, że bawełna.
Dobra, patrz to.
To jesteś tam? O Boże. Ale mi, ale long jumpy robię, stary, no poezja. Yep. Yep.
Świetny escape, kolego. Fajny, nie, fajny escape, fajny escape, fajny!
No fajnie, no to, no to, no ja.
Co, prze... O, przechodzi, no patrzę, patrzę, no creeperku, no, no dawaj, creepereczku, no, mm, no dawaj.
No czekaj. Kurwa, oj.
Ej, no co ty?
<laughs>
Nie, jesteś... Weź idź do poprawczaka.
Kurwa, no prawie byłem.
No, wiem, ale ja też byłem prawie miliard razy tam.
<clears throat> No milimetry, milimetry.
Ale wiesz, że ja i tak już dwa razy to przeszedłem.
Ja też raz przeszedłem przecież.
Nie, nie przeszedłeś tego nigdy. Nigdy tego nie przeszedłeś. Jak...
Nie raz mi się udało chyba. Jak się tak tepowaliśmy na live, czy tam gdzie?
Nie, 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 właśnie ci się nie udało, tylko mi się udało. I to dwukrotnie nawet mi się wtedy udało.
No nie wiem, zobaczę sobie jeszcze.
Zobaczysz sobie, no przecież to jest wszystko tam napisane w tym live'ie.
Archiwalnie. No nie ma problemu, no są dowody także, no wiesz.
Jeżeli chcecie tam linka do tego live'a, to dam, dam wam w opisie, bo tam byliśmy, właśnie przechodziliśmy dwa escape'y.
No, no, no. I bardzo fajne były zresztą.
Było bardzo tak, więc...
Kurwa, no prawie.
No co przeklinasz, gnoju mały? Ja nie przeklinam, tylko się na tobie wyżywam.
Jest dużo.
<laughs> Creeper?
<laughs> Jeszcze creepera skakającego nie oglądałem, a ty? Jest. Nie no, pingwiny już widziałem. O Boże, coś ty zrobił! <laughs>
Co ty masz, że jakąś... Tam ci woda cieknie chyba w kranie.
Jaka woda? To z nosa, co?
Nie wiem, no przechodź, to przechodź, to już spójrz jeszcze się na mnie. <laughs>
<laughs> Jaki creeper? <laughs>
Dawaj.
O Boże, jak ty fajnie wyglądasz.
Dawaj.
Kurwa, no prawie!
No, no przecież ty skaczesz, skaczesz na ten klocek, który jest ścianą, no człowieku.
Na jaką ścianę? Nie, właśnie tam obok byłem. Ja już byłem tylko dupę, zahaczyłem dupą.
No właśnie, no, nie, gówno, mhm.
No nie wierzy mi.
Patrz to, patrz to, patrz to.
To jest proste ogólnie. Czekaj, dojdę zaraz do ciebie.
Mhm.
Jezu. Nie!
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 Ale ja cały czas nie przeklinam. Jeszcze się nie wkurzyłem.
Ja też nie.
Ale jak się wkurzę, to tak wybuchnę, że normalnie kogoś...
Wybuchnie.
Że, że będzie wszystko.
Jest! Przeszedłem! Nie pchaj mnie, pro... Nie! Tepuj mnie, bo wychodzę. Nie, ja to pierdolę.
Dobra, dobra, <laughs> nie, no już cię tepam. Ale ja szko szkoda, że tego nie widziałem.
Jest, udało mi się.
To czekaj, ja jeszcze, teraz ja jeszcze to spróbuję. Ale jak ty żeś to zrobił? Na pewno, że jeszcze żadnego klocka sobie...
Yy, czekaj, pokażę ci. Weź mnie tepnij tam.
No ja wiem, że tutaj żeś pewnie o tą ścianę się opierał, bo ja na...
Patrz, nie, czekaj, pokażę ci, weź. Weź mnie tepnij, to spróbuję jeszcze raz.
No może, no. No. Dupą się opierałeś o ten klocek po prostu i tyle.
Czekaj. No, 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 no. Czekaj.
O kurwa!
<laughs> Coś ty zrobił? Tepuj. Weź mi się odsuń najlepiej, czekaj. Gdzie ja jestem? Gdzie to jest?
No dawaj.
Tutaj?
Ta.
Czekaj. LOL.
LOL?
Znowu mi się udało?
LOL?
LOL? Przecież to proste jest, no musisz się dupą opierać.
To teraz ja. To jak ty żeś? To ty na środku klocka tego stałeś, czy co?
Weź spróbuj teraz.
Ale jak ty żeś stał? No powiedz.
Weź mnie tam tepnij. No tepnij mnie.
No nie, no powiedz mi po prostu, no!
No nie, czekaj, game moda mi włącz. G, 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 g.
Nie, nie włączę się.
Co?
Dobra, walę to. Otwieraj checkpointa. Gratuluję ci, wreszcie przeszedłeś coś sam.
Dziękuję.
Mimo, mimo tego i tak ja na livestreamie przeszedłem to pierwszy. No.
No ale to, to już nie jest live, to już jest nagranie.
No i tak to, i tak to było przed tym.
No ale w ogóle duży sukces, że przeszedłem cały stage sześćdziesiąty drugi.
No tak, tak, jasne, jasne.
No jak nie mogłem dziesiątego przejść.
Brawo.
A, te drzwi też pamiętam. Aha. Do którego my tam doszliśmy momentu?
Ta, no, no, no.
Na live'ie.
siedemdziesiąty pierwszy.
Do siedemdziesiątego pierwszego doszliśmy, tak?
Mhm. Dobra, słuchajcie, ja już tutaj... Czekajcie, ja sobie w ogóle przesunę tą klawiaturę, bo ona mi... coś mi tu tak niewygodnie jest. Strasznie niewygodnie.
Jest.
Zmienię położenie klawiatury troszeczkę. O, dobra, to tak musi być.
Niekomfortowo ci? O, to by zaraz będzie.
Dobra, skaczemy.
Lol.
Jej! To jest dosyć proste. Dobra. sześćdziesiąty czwarty slide.
Przeszedłeś te drzwi?
Tak, slide teraz już.
O lol, ja też chyba przejdę.
O Boże, to był ten poziom, którego nie lubimy.
Kurwa, long jump.
No co przeklinasz?
No, przekląłem?
Tak, prze... Nie, nie.
Kiedy? Wyklułem?
Powiedzia powiedziałeś... Hmm, a long jump.
Aha. <laughs> Nie, to nie kontroluję tego.
Wiem, jesteś taki niewychowany. Przynajmniej nie przeklinam.
Ale nie przekląłeś. <laughs> Long jump. No, otwórz.
Już chciałeś znowu powiedzieć.
<laughs> Już się otwórz. <laughs>
Właśnie, widzicie jaki ja, widzicie jaki on jest wychowany.
Nie no, trzeba się powstrzymywać.
O Boże, lód. Słoń, pamiętasz słonia?
Cicho, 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 tak.
<laughs> Jak ja to zrobiłem do tej pory, nie wiem.
Czekaj, czekaj, ty jeszcze w ogóle zrobiłeś coś takiego.
No bo patrz, ja na początku uderzyłem tak i ty potem zacząłeś napierdalać, ja tego słonia zacząłem. Oj, przekląłem.
Ej, a jak ty zrobiłeś tyle takie...
No tak, nie, nie, jedną ręką chyba lewą, nie?
Ale jak ty zrobiłeś takie, takie... Potem jeszcze w następnym Escape'ie żeś to zrobił.
Nie wiem, o który ci chodzi.
Takie...
<laughs> Lol, nie pamiętam. <laughs> O co chodzi z tym?
To był S, no właśnie.
<laughs>
Mam ci to puścić?
Ja tak zrobiłem? No jak może?
Tak, mogę ci to puścić.
Ale nie teraz chyba.
Dobra, to ci potem puszczę.
Czy teraz? No to tak chcę.
Słuchaj, to jest ten escape taki, co tam... Yy, co tam był taki moment z płotkiem, taki mo moment z płotkiem, co nie mogliśmy go przejść.
Z tą gąbką żółtą taką?
I to było w pierwszym pokoju. W pierwszym pokoju.
Ale jak się ten parkour nazywa?
Nie, nie, pam nie mam pojęcia.
Nie nazywa, tylko zaczynał.
Nie mam pojęcia, człowieku, no skąd ja mam to pamiętać?
Ale...
Dobra, zaraz ci zresztą powiem.
Ten z taką gąbką żółtą na początku?
Nie, właśnie nas po tym. Po tym.
Hmm.
Po tym następny taki.
Czekaj, kurwa, nie pamiętam. Oj, przekląłem.
No jak? To tego samego, tam tej samej nocy to przechodziliśmy. Kłamco.
Kurwa, czekaj. No, no i co się dzieje? Nie pamiętam.
To był Bremu i Ognisty zryte mózgi, tak się nazywa filmik.
Czekaj, zaraz zobaczę.
I to była gdzieś osiem piętnaście ten moment. Jeżeli dobrze pamiętam.
Czekaj.
Dobra, ja przechodzę to dalej, bo tracę czas.
Trollolo, wymęczony temat, Survival Games, Edge, fanpage. Co? A, ten! Yy, czekaj. Ten, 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 yy, co tam, no, wyzwanie dla Nowaka było. Co ty zrobiłeś?
Pierdziele, nie! Widzieliście, że to był potworny lag! Nie! Ja się nie zgadzam na takie coś po prostu, jeżeli dysk ma mi utrudniać.
Cheatujesz, tak?
Sam jesteś cheater, zaraz się zbanuję z tego serwera, jeżeli jeszcze raz powiesz, że cheatuję. Bo się wkurzyłem. Bo się wkurzyłem po prostu, no. Bo był taki lag, co mi po prostu zrzucił z tego, z klocka.
Nie, spoko, rozumiem.
No ja... Co to jest za klocek w ogóle? A, to na live jak, jak ten nie potrafiłeś przejść.
O lol, przeszedłem chyba. O lol, czekaj.
Co to był za lag?
Jest! O lol.
No co, co jest jak...
O Jezu, to jest przejebane.
Co jest jak ten? Gdzie ty w ogóle jesteś? Aha, tu.
Lol, patrz, udało mi się.
To jest ten sam... To jest... Nie, tak, to jest to samo, co wtedy.
To od, na początku to jest to samo, co wtedy.
Ta.
Lol, znowu mi się udało.
Brawo.
Go around this. sto osiemdziesiąt. dziewięćdziesiąt stopni.
To nie jest dziewięćdziesiątka, ludzie, ktoś nawet mi ostatnio poprawił, chciał poprawić mnie w komentarzach, że to jest... To, że to jest ten, dziewięćdziesiątka. Ludzie, to nie jest dziewięćdziesiątka. Ja wam zaraz pokażę, dlaczego to nie jest dziewięćdziesiątka.
Bo dziewięćdziesiąt stopni to kąt prosty, no kurwa, co tu dużo tłumaczyć?
Dokładnie. A sto osiemdziesiąt to jest po prostu linia prosta, no. Taka.
No tak.
Prosto, prosto. Znowu mi ścina.
No sto osiemdziesiąt.
Dobra, tak więc witamy was po przerwie. Niestety dysk mi, na, na którym nagrywałem poprzednio, ścinał mi strasznie nagrywanie, mogłoby się zdesynchronizować po prostu wszystko. I przez to właśnie jak z tego klocka tam spadłem, to, to po prostu zmieniłem sobie nagrywanie na inny dysk, gdzie jak się będę wydzierał, to co prawda będzie się ścinało, ale nie będzie się tak randomowo w jakimś miejscu ścinało, tak?
O Boże.
Więc po prostu jazda.
Oj, popłakałem się.
Chodź, chodź. Dobra.
<laughs> Ja się tam zjebałem, nie wierzę w to. O Boże. O Jezu. Jak ja mogłem się tam zjebać?
Dobra, dawaj to.
Ja to przejdę, patrz, nie pchaj mnie.
Nie pcham cię. Nie zepchnąłem cię.
Kurwa, no prawie. No wiem.
<laughs>
<laughs> Co to jest? Kurwa, no, no weź! Co to miało znaczyć? Umowę złamałeś, lol.
Jebać umowę!
<laughs> No dobra, ja zaczekam na odpowiedni moment.
Ej, nie, dobra. Ści... Nie, jeżeli będę... No bo teraz nie jesteśmy jeszcze jakoś... Dobra, to nie, to odpowiedz mi, przepraszam ci. Odpowiedz mi, możesz mnie zepchnąć, jak będę tutaj.
Na co mam ci odpowiedzieć?
No masz, możesz mnie zepchnąć też, dawaj.
No to czekam, aż na coś wejdziesz pozytywnego. Nie, no dobra, nie będę cię pchał, ale jeszcze raz.
Już.
<laughs> Sam spadł. Jeszcze raz, aby zo... Kurwa, <laughs> nie trafiłem.
<laughs> Nie potrafi.
Dobra, nie będę cię bił, ale już tak ma nie być.
Ty co, ale ja cię będę bił. Co?
No właśnie mnie ty masz nie bić.
No dobra, ale... No ty...
No dałem ci! Ciesz się, że w takim miejscu.
No dobra, niech ci będzie, no niech ci będzie, no. Wybaczam ci.
No i będziemy to znowu przechodzić godzinka. Za rok, może dwa.
<laughs> Creeper!
Kurwa. <laughs> Creeper.
Ej, nie, czekaj.
Ja to chyba przejechałem po całej klawiaturze. <laughs> Ja to przejechałem chyba wtedy po całej klawiaturze.
Ty masz kiepską, ty masz kiepską klawiaturę.
Myszką jeszcze dodatkowo.
<laughs> A bo ja wtedy co zrobiłeś?
<laughs>
Ja wtedy zrobię takie...
Słoń, kurwa. O Boże, ten słoń był zajebisty. Jak ja to zrobiłem, nie wiem do tej pory. Bo do ty, ty do tej krowy tam mówisz, no to się kurwa gapisz.
No. A potem było takie... Potem ty zacząłeś tak napierdalać. A ja tak...
I no ja właśnie walnąłem tak, tak lekko, nie? Ty potem zacząłeś napierdalać, a ja potem słonia zrobiłem.
Ej, jebnąłem w biurko i aż monitory mi zadrżały. To biurko jest niestabilne.
Jest niestabilne.
No niestabilne jest właśnie.
My tego kurwa nie przejdziemy.
Przeklinasz!
Ja?
Tak.
Kiedy?
No przestań! No co przestań!
No nie, dobra, cofam się na spawna przecież. Am!
A ty jesteś oszust, daj się, daj spokój, co ty w ogóle robisz?
Bo tego nie da się przejść. Bo tego się nie da przejść.
Da się to przejść, oszuście.
No to jest za trudne, to jest dopiero sześćdziesiąty piąty.
Dobra, no to w takim razie ostatnie trzy razy i ten. Albo skupmy się, stary, no przecież to jest ten skok.
No właśnie wiem, ale jakiś trudniejszy.
No nie, to jest ten sam!
To jest to sam, wiem. Czekaj. No jest, kurwa, udało mi się, ale co dalej?
No ja nie wiem, kurde, ja to na live'ie przeszedłem już.
No jest, dalej, no przyszedłem tu.
No to widzisz.
I tu się zjebie pewnie. No kurwa, no wiedziałem.
Przeklinasz. Przeklinasz znowu.
No bo nie mogę się powstrzymać. O, czekaj.
A ty to robisz z shiftem, czy jak to robisz?
Ale co?
No ten skok.
Który skok?
No ten skok.
Nie, no z jakim shiftem? Ten?
Tak, ten.
No co ty? Nie, no czekaj.
No to...
Ustawiam się tu na shifcie, żebym, wiesz, żebym nie zawadził, nie?
Mhm.
Ustawiam się i... Jeb.
What?
Łe. Kurwo, ty aż mi W odpadło. <laughs> Ej, umowa była, no bez jaj.
To zrzuć mnie stąd, czekaj, to ja już tu wskoczę sobie.
Gdzie jesteś? Ty kurwo!
O, widzisz, skoczyłem. No zrzuć mnie, zrzuć mnie.
Babilonie!
Zrzuć mnie.
Soku!
No zrzuć mnie.
Skąd mam cię zrzucić?
<laughs> No kurde!
<laughs> Jest. Eee... Coś zrobił.
<laughs> Nic, po prostu wpieprzyłem się w ciebie i tak nic nie widziałeś pewnie. O, byłem tak blisko już. Słuchajcie, ja mam jakieś dziwne lag spajki, nic nie roz...
Okej, dobra, już. No weź, Kamil, nie drzyj się tak. Bo ludzie sobie pomyślą.
<laughs> Zobacz, gdzie jestem, ziomeczku.
No ja też tu jestem.
Czekaj, czekaj, to ja tam wskoczę, przesuń się, proszę cię, stary, bo ja, ja mam szansę.
No to dawaj pierwszy, no idź, no idź.
I co teraz?
Skoczyłeś? sto osiemdziesiąt.
Teraz zobaczcie, jaki tu jest kąt! Jaki jest kąt?
dziewięćdziesiąt stopni!
Tu jest ciach, taka prosta kreska.
dziewięćdziesiąt stopni!
Jeżeli to byłaby dziewięćdziesiątka, to tutaj byłby klocek, w tym miejscu. W tym miejscu byłby klocek. No nie zrzucaj mi tego, w tym miejscu byłby klocek, o tu. Tu, dokładnie tu byłby klocek.
<clears throat> No dokładnie.
Więc nie piszcie bzdur, to jest sto osiemdziesiąt stopni, ludzie. sto osiemdziesiąt.
Ja nie wiem, jak można na sto osiemdziesiąt powiedzieć dziewięćdziesiąt.
To jest kąt prosty, to jest kąt prosty.
No żal mi was, was, i was i waszej matury, ludzie, wy nie znacie.
Jaka matura?
Matura z matematyki. O Boże. Jest! Nie przejdę tego. Kurwa!
Znowu przeklinasz, a ja nie przeklnąłem wtedy. Nie przeklnąłem.
No bo ty się drzesz, a ja nie umiem się drzeć.
No co ja robię?
Gdzie jest sok? To jest sok. O, kukułka. Co? Czekaj.
Ach! Ty kurwa.
Znowu przeklina. Nie, ty strasznie przeklinasz.
Wiem.
Słuchajcie, unsub dla ognistego.
Na co dzień też, wy, wydaje mi się. Nie no, w szkole się ograniczam, ale...
Mhm. Jezus, jest tu, zobaczcie, gdzie jestem? trzydzieści F P S-ów jak się wydzieram. Bremu, nie drzyj mordy tak!
Przeklinanie. Właśnie, ty przeklinasz, ja wyklinam. Co?
Co? Ja nie przeklinam właśnie teraz.
Ja przeklinam, ty wyzywasz. Nie!
Jak to? Co ty gadasz?
Krzyczysz w sensie. Słów nie mogłem znaleźć.
Szybko, szybko, bo czasu nie ma, kolego. Szybko, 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 szybko.
No kurwa!
Jezus, przepraszam cię, tepam cię, tepam cię. To było, to było naprawdę je, to ja nie chciałem cię trafić.
Już. No to dobra. Liczę do pięciu.
Tepam cię.
Creeper. No.
Dobra, przesuń się.
Już, czekaj. No czemu nie? Czekaj. <laughs> Jaki creeper.
Skacz!
Czekaj. No i kurwa, ja tego nie przeskoczę.
Boże, przecież to ja cię tepnę, ja się tepam do ciebie, okej?
Dobra.
Ja pierwszy to skaczę. Ja ci pokażę, jak to się robi.
Dobra.
Przesuń się.
Gdzie ty stajesz mi powiedz? Tutaj?
Tu.
<laughs> Brawo, kurwa.
<laughs> Cześć, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. No nie, bo to było takie zepsute. Teraz będzie dobrze. No nie, co? Jeszcze raz. No przecież ja to przeskakiwałem, no.
Co ty robisz?
No właśnie, no. Przecież to jest proste. Dawaj, jeszcze, jeszcze raz ci to zrobię, czekaj, jeszcze raz.
No to weź się tam, ja chcę teraz, czekaj.
No to poczekaj, jeszcze raz ja spróbuję, żeby, żeby...
Ja chcę!
No ale to...
Czekaj!
No i zasłoniłeś mi, nic nie widzę. No to dawaj, no, dawaj. No i co?
Kurwa, za, weź stepnij, no bo zahaczyłem.
Dobra, to teraz ja, patrzę, patrz jak to się robi.
Oba.
Weź się schowaj tam właśnie.
Oba.
O Boże, czekaj. No nie rzucaj mi ich ty... Co?
<laughs> Coś ty zrobił?
Co ty żeś...
Ja nie spadłem.
O Boże.
O Jezu. Mnie to was tajemnica.
Ale i tak ta... O, czekaj, patrz gdzie jestem już znowu.
Gdzie? Gdzie jesteś?
Spoko, jestem tutaj.
Lol.
Patrz, tepam cię do siebie.
Kurwa, jeszcze raz, czekaj.
O Boże. Żeby nie było. Patrz, przesuń się. No nie, czekaj, czekaj, czekaj. Przesuń się, nie skacz. Nie, to jest niemożliwe. Przesuń się. Bo zasłaniasz mi cały czas.
No, no nie mam kurwa gdzie się schować.
Dobra, jest.
Nagrywamy to.
Cały czas to nagrywamy, ziomeczku.
No cały czas, ziomeczku. Kurwa! Ja pierdolę! Gdzie ci się tepnął? A ja słyszałem, że tego checkpointa otworzyłeś.
Którego?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, nie, słuchaj, bo... Zrobimy to po prostu w ten sposób.
Nie.
Pozdrawiam.
Kogo pozdrawiasz?
<laughs> Przeszedłem.
A, przyszedłem. Nie.
Mhm. No boż, dawaj.
Zcheatowałeś.
Nic, co zcheatowałem? Zobaczysz na nagraniu, że nic nie zcheatowałem.
No kurwa, dobra, wierzę ci, lol.
I znowu przeklinasz.
No bo ty się drzesz.
A ja, ale ty przeklinasz.
No jedno wychodzi.
Nie, nie na jedną wychodzi.
Uzupełniamy się. Ła!
O lol.
Kurwa. A!
Tak!
Znowu dzisiaj tak słabiutko ci idzie. A czy nie, właśnie dzisiaj tak nawet...
Nie, dobrze. Wiesz, nagrywałem Escape'a z Piotrkiem sto Zakro.
Kiedy?
Eee, wczoraj.
Cze- jak to wczoraj?
Eee, no wczoraj nagrywaliśmy.
No to czemu żeś mi nie powiedział, to też bym poszedł nagrać.
Co z Piotrkiem?
Dlaczego nie?
Tak? No, no to można się umówić na, na jakiś następny. We trójkę na przykład.
No widzisz, ale widzisz, Piotrek, jaki ten ognisty jest. To jest kłamca, ognisty to kłamca.
Ale ja nie wiedziałem, było mi powiedzieć.
Mhm.
Było mi powiedzieć. No kurwa, no.
O której wczoraj ten?
E, wczoraj? No tak po szkole.
No właśnie, taki jesteś.
Nie no, ty chyba byłeś, wiesz, ale... Bo ja nie wiedziałem, czy będę miał wolny dom, czy nie. I dobra, nagra się następnego z Peterem, nie? Eee.
Za karę to zamknę ci te drzwi.
No kurwa. <laughs> Jestem creeperem. A weź, bo zdejmę maskę. Już nie będzie tak śmiesznie.
Dobra, ja mogę zdjąć maskę w sumie, masz rację.
No zdejmuj.
Dobra, to co, zdejmujemy maskę, nie?
Ej, da, daj mi ten.
Dobra, to ja zdejmuję maskę, uwaga!
Yy... Coś co. <laughs> Jaki creeper, o Boże.
<laughs> Zdjąłem maskę! <laughs>
Ej, daj mi dynię.
Nie.
Jest.
Dobra, ty, bo naprawdę to, co teraz tu jest, to jest bardzo łatwe.
No nie.
A my po prostu opieprzamy się, my się strasznie opieprzamy.
Long jumpy cholernie trudne są. Ja się nie opieprzam. Weź mi daj dynię.
Tak, my się opieprzamy. sześćdziesiąt, czterdzieści pięć F P S-ów i spadł, i znowu wzrosło do stu osiemdziesięciu.
What? Ja mam dziewięćdziesiąt dwa.
Nic nie rozumiem z tych spadków.
Jest!
Nie.
Hmm.
Jeszcze nie wybuchłem.
Tak, ale ciekawe kiedy. O lol. Dobrze mi idzie. Lol. Padłeś.
Ty też zaraz spadniesz, bo jesteś nubem. No i co?
Kurwa!
I co?
No i czemu przeklinasz?
Dobrze, że jest. No to ty żeś przeklnął właśnie teraz.
Ja przeklinam, ciekawe kiedy.
Przed chwilą.
No, nie usłyszałem cię.
Nie, ja mam jakieś ściny. Ściny mam.
Wiesz, ja też, bo mam dwa F P S-y.
Nie, nie masz ścin. Nie, ty nie masz żadnych ścin.
Nie, poważnie, ja mam trzydzieści F P S-ów i mam strasznie, mam niepłynne.
Nie, nie masz. Ale ja nagrywam, ale mi coś tak teraz na pięć sekund do sześćdziesięciu F P S-ów spada to... I to tak jak spada, to mam jakby pięć F P S-ów. No znowu, znowu, znowu! Patrzcie, sześćdziesiąt? I zostało na sześćdziesięciu, tak?
Kurwa.
No więc dobra, to niech zostaje na tych sześćdziesięciu. Nie, i patrzcie, dwieście czterdzieści! sto osiemdziesiąt! I tak jest cały czas. I znowu, widzieliście to?
No wiesz, to, to, to chyba lepiej, nie?
Widzieliście to? Nie, nie, zamknij się teraz.
No przecież zajebiście jak masz, kurwa, sześćdziesiąt F P S-ów.
Nie.
Ja teraz cisnę na trzydzieści jeden.
Dobra, słuchajcie, ja, ja, ja robię tutaj cięcie krótkie, bo mnie to do szału doprowadza.
Okej, to do zobaczenia. Ła.